Tylko dwadzieścia trzy procent Polaków pozytywnie ocenia rząd Donalda Tuska. To najnowszy, miażdżący wynik z najlepszej sondażowni w Polsce, który pokazuje polityczną implozję. Ale ta liczba to tylko wierzchołek góry lodowej. Kiedy wejdziemy głębiej w te dane, zobaczymy prawdziwą skalę problemów obecnego rządu. Ale to nie wszystko, bo dostaliśmy od ogólnopolskiej grupy badawczej również sondaż poparcia dla poszczególnych partii politycznych. W tym materiale przeanalizujemy te badania, a w dalszej części sprawdzimy, jakie partie właśnie wypadają z Sejmu. Tylko dwadzieścia trzy procent Polaków pozytywnie ocenia rząd Donalda Tuska. Dane ogólnopolskiej grupy badawczej z sierpnia są jednoznaczne, ale żeby zrozumieć skalę tej katastrofy, musimy spojrzeć na drugą, jeszcze ważniejszą liczbę. Blisko pięćdziesiąt sześć procent Polaków ocenia ten rząd negatywnie. To wzrost o ponad pięć punktów procentowych w ciągu zaledwie jednego miesiąca. To polityczne trzęsienie ziemi, które z każdym dniem nabiera na sile. Ale prawdziwy dramat kryje się głębiej, gdy przeanalizujemy ocenę rządu przez wyborców danej partii. sześćdziesiąt pięć procent poparcia dla rządu od wyborców Koalicji Obywatelskiej nie jest niczym dziwnym, ale wśród wyborców P S L-u zaledwie trzydzieści dwa procent pozytywnie ocenia rząd, którego P S L jest przecież częścią. W elektoracie Nowej Lewicy jest jeszcze gorzej, tylko dwadzieścia osiem procent poparcia. Koszmarnie niski jest wynik Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Wśród wyborców Szymona Hołowni zaledwie dwadzieścia cztery procent dobrze ocenia rząd, który współtworzą. Oznacza to, że trzech na czterech wyborców Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie popiera działań własnej partii u władzy. A przyczyny? Przegrana w wyborach prezydenckich, która jednoznacznie pokazała, że ludzie chcą zmian. Minimalna rekonstrukcja rządu wyglądała jak pudrowanie trupa, a nie realna chęć zmiany, brak reform czy walka o stołki. Ale to wszystko nic przy tym, co ma dopiero nadejść, gdyż jak się okazuje, te badania były przeprowadzone w momencie, gdy zaczynała się największa afera rządowa, afera ze środkami K P O, więc jej konsekwencje nie są uwzględnione w tych badaniach. Dlatego, jeśli dorzucimy do tego tę aferę z K P O, gdzie pieniądze przeznaczone na innowacje zostały wydane na luksusowe jachty i solaria oraz kompromitację na arenie międzynarodowej, czyli brak zaproszenia dla Polski na kluczowe rozmowy w Waszyngtonie w sprawie Ukrainy, gdzie przy jednym stole z Donaldem Trumpem i Zełenskim zasiedli liderzy innych państw europejskich, może się okazać, że premier Tusk niedługo zatęskni za tymi dwudziestoma trzema procentami poparcia dla swojego rządu. Ale najwięcej o obecnej kondycji rządu i partii wchodzących w jej skład mówi nam najnowszy sondaż. Ten spadek zaufania w elektoratach koalicjantów ma jedną brutalną konsekwencję, którą widać w sondażu partyjnym O G B. Na pierwszy rzut oka sytuacja Koalicji Obywatelskiej wydaje się stabilna. Utrzymują wysokie poparcie, ale to iluzja, bo ich partnerzy polityczni znikają, przez co Koalicja Obywatelska nie będzie w stanie rządzić. To efekt domina. Upadek zaufania do rządu, na czele którego stoi Donald Tusk, pociąga za sobą na dno jego najsłabsze ogniwo. Projekt polityczny o nazwie Trzecia Droga przestał istnieć. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt notuje zaledwie trzy i pół procent poparcia, a P S L osiąga katastrofalny wynik trzy przecinek cztery procent. To oznacza jedno: obie partie startując samodzielnie znalazłyby się daleko pod progiem wyborczym. Nawet gdyby próbowały reanimować koalicję, ich łączny wynik nie daje im szans na przekroczenie ośmioprocentowego progu dla koalicji. Dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, partii z ponad stuletnią historią, która wielokrotnie była języczkiem uwagi w polskiej polityce, taki wynik to polityczny wyrok śmierci. Utrata poparcia na wsi, która była ich bastionem, jest dla nich zabójcza. Szymon Hołownia, polityk, który wchodził do polityki z hasłami o nowej jakości, dziś jest na dnie rankingów zaufania. Sondaż Ibris z lipca jest dla niego miażdżący. Zaufanie do niego deklaruje zaledwie osiemnaście i pół procent ankietowanych, a blisko sześćdziesiąt trzy procent mu nie ufa. To największy spadek ze wszystkich liderów, ale to nie koniec. Na krawędzi jest również lewica. O ile nowa lewica z wynikiem pięć procent balansuje tuż nad progiem, o tyle partia Razem z poparciem lekko ponad trzy procent konsekwentnie znajduje się pod kreską. To pokazuje, że cały lewicowy filar rządu wciąż jest niestabilny. Najwięcej na obecnej sytuacji zyskuje Prawo i Sprawiedliwość. Partia Kaczyńskiego wbrew prognozom o zniknięciu po utracie władzy umacnia swoją pozycję. Sierpniowe sondaże dają tej partii wzrost o blisko cztery procent. Kluczowym momentem, który dał im wiatr w żagle, było zwycięstwo Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich oraz to, jak nowy prezydent rozgrywa obecnie Donalda Tuska. Na trzecim miejscu plasuje się Konfederacja. Partia ta konsekwentnie buduje swoją pozycję jako trzecia siła polityczna w Polsce, z poparciem stabilnie utrzymującym się w przedziale między trzynaście a piętnaście procent. Co najważniejsze, staje się alternatywą dla wyborców rozczarowanych rządem, zwłaszcza tych młodych i przedsiębiorczych. To właśnie do nich płynie strumień wyborców opuszczających trzecią drogę i szukających nowej alternatywy. Co ciekawe, wewnątrz samej opozycji rośnie w siłę radykalne skrzydło Grzegorza Brauna. Jego partia Konfederacja Korony Polskiej w sondażach regularnie przekracza próg wyborczy, osiągając nawet sześć procent. To pokazuje, że najtwardszy elektorat antysystemowy nie tylko się konsoliduje, ale buduje własną niezależną reprezentację. Te wyniki pokazują pogłębiający się trend, a nie jednorazowy kryzys. Rząd osłabiony kolejnymi aferami z każdym miesiącem traci kontrolę nad sytuacją, a jego koalicjanci znikają ze sceny politycznej. Dlatego pytanie nie brzmi już, czy ta władza zostanie oddana w następnych wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, ale czy w ogóle w obecnym kształcie do tych wyborów dotrwa. Symulacje podziału mandatów, które jeszcze niedawno były polityczną fantastyką, dziś pokazują realną większość dla Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. A co jest tajemnicą Poliszynela, za orędownikiem takiej koalicji jest nowo wybrany prezydent, którego notowania zaufania rosną, podczas gdy zaufanie do premiera spada. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co się działo ostatnio w polityce, kliknij materiał na środku ekranu.